Kidello widzowie, w dzisiejszym odcinku zmierzymy się z gangiem Kidosów na zgadnij kto to! A są ze mną w sumie wszystkie osoby z Kidowic. Dzień dobry.
Witam.
O, dzień dobry ogółem.
Witam.
Elo, elo, dzisiaj dostaniecie w uczciwej walce, bo jestem z Tostem i z Magikiem w najlepszej drużynie gangu Kidowic, a wy jesteście w gangu Kidosów, no i nie macie szans po prostu z nami w zgadnij kto to, bo jesteśmy lepsi.
Nie, my to wygramy na sto procent.
Gangu Kidosów nie przebijesz w takiej grze.
Tak, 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 tak.
My graliśmy całe życie w tą grę.
Błagam was, błagam. Ja już zagrałem z Tostem z osiemdziesiąt gier w tą grę, w Minecrafcie, myślę spokojnie. No Magiczny mało grał.
Żeby.
W sumie, ej, Magik tylko chyba dwa razy grał w życiu. Magik, ile ty grałeś razy w życiu w to?
No, żeby ci nie skłamać, to z pięć.
O, no to jest doświadczenie w miarę, no na...
Ja jestem doświadczony!
To już jest na pewno więcej niż Tosia, więc już damy radę.
Dobra, i tak tego nie wygrać, więc nie ma co.
Dobra, e, jak wygląda plansza?
Mhm.
Może to zademonstruję tutaj drogim widzom.
To prawda.
E, została zbudowana tutaj e, na wzór tamtego tego.
To jest nasza plansza.
Tak, to jest plansza od gangu Kidosów, on wygląda w ten sposób. E, no i tutaj oczywiście widzę, takie są główeczki. Jeżeli ktoś wygra, no to bierze sobie ten guziczek i sobie tutaj daje na punktację. Tu są punkty Kidosów, a tu są punkty Kidowic, e, gangu Kidowic, czyli mnie, Tosta i Magika, bo my jako jedyni Kidowic nie zdradziliśmy. No. A więc e,
O, właśnie. Wierni, wierni swoim,
Mhm.
rozpoczynamy.
prawda, przekonaniom.
Tak.
Prawdziwi patrioci.
Tak, i pamiętajcie o tym, że jak wybierzecie sobie główkę ze skrzynki, no to dajecie sobie ją tutaj na czerwone, żebyście pamiętali po prostu jaką macie, nie? No, nie podglądamy, nie oszukujemy, nie gramy nie fair.
Dobra.
E, mam nadzieję, że będziecie grać uczciwie. Dobra, idźcie na swoje miejsca, idźcie na swoje miejsca. E, no i odpalamy, myślę, konkurencję. Dobra, a więc co? Panowie?
A co ja mam, a co ja mam zrobić z tym, z tym, tym, yy, z tym na kamery?
Czym? Yy, jakim... Nie no, nie oszukujemy, no przestań trollować!
<laughs> Żartowałem!
To jest... To jest pierwsza walka, kiedy nie oszukujemy. Gramy serio. Zobaczymy, kto będzie lepszy. Pisaliście widzowie właśnie o taki odcinek.
I co, wybraliście już?
Eee, ja proponuję...
Kamerę, tak.
Mm, czekaj, ja proponuję, czekaj, coś, co nie jest takie...
<laughs> Mogę ja wybrać? Mogę ja wybrać?
Możesz, możesz wybrać, no.
Dobra.
Co dajesz?
Ten.
Okej, okej, dobra, no to jest w sumie okej. Dobra, e, możecie zaczynać, bo jesteście słabsi.
My już jest gotowi.
Dawajcie.
No to po kolei, dawaj to ty.
Odpowiedź brzmi tak.
Okej.
Czy wasza osoba
No.
ma coś czerwonego w tej postaci? Jest coś.
O ma.
Eee, no ma, ma, ma. Dobra.
Ma, okej.
Ja daję pytanie, czy wasza postać to dziewczyna?
Mocne.
Yy, to nie jest dziewczyna.
No ale, ale także na pewno nie jest dziewczyną, czy że tak nie wiesz?
Mm, no, no nie wiem, szczerze, szczerze, szczerze to nie wiem.
Jeśli to Dave, to powiedz, że nie wiesz.
Szczerze to nie, nie, dobra, no to nie mam pewności.
Okej, okej, czyli usuwamy. Dobra, okej, czyli to usu...
Poczekajcie, poczekajcie, bo ja muszę się wrócić do tamtego pytania.
No jak wrócić, no?
Dziobaki są dwupłciowe.
A wy w końcu mieliście coś czerwonego, czy nie?
O.
Mieliśmy.
Mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy.
Mieliście.
Nasza postać ma.
Mieliście, no dobra.
Ma, ma, ma. Eee, czekaj, bo jeszcze myślę, co... No to, to te wszystkie dziewczyny skasowałem, co nie, panowie? To chyba nie ma żadnej dziewczyny. Eee...
Mi się wydaje, że wszystkie.
No tak, wszystko jest.
Dobra, okej. No to możecie Kidosy zadawać pytanie.
Wasza kolej.
No to teraz zadam pytanie może ja. Czy wasza postać jest na Kidowicach?
Nie.
Eee, nie.
A, nie super.
Dobra, magiczny dawaj pytanie.
Dobra, uwaga!
Dawaj.
Czy wasza postać jest zwierzęciem?
O.
E, nie, to nie jest zwierzę.
Okej, dobra, czyli to wylatuje.
Dobra, to tutaj trzeba.
Eee, zwierzę.
Tu ten pies.
Tu ten pies jeszcze, dobra. I gdzie? Dziobak, dziobak też, no.
I dziobak.
Eee, u góry nie ma zwierzęcia.
Ej, panda, panda!
Panda, okej, dobra. Uś.
No i ty żaba też.
No i żaba też, żaba też w sumie, no tak.
No.
Okej. I tu już nie są zwierzęta. Tu jeszcze jest, to, to jest smok, nie?
No i tyle.
To coś chyba. To jeszcze to też.
No, nie wiadomo co to.
No tak, tak, no. No dobra, git.
Eee, no i dobra, tyle, okej, okej, dobra, dobrze nam idzie.
Chyba już wszystko.
Ej, jest dobrze. Dawajcie wasz strzał. Let's go.
Nasze pytanie to na przykład, czy wasza postać ma coś w sobie zielonego?
Tak. Eee, tak.
Posiada.
Na pewno ma.
O, okej.
O!
Posiada, dobra.
Posiada kolor zielony.
Eee, teraz ja chyba daję pytanie, tak? Dobrze myślę? Tak, chyba ja.
Tak, tak.
Eee, eee, czekajcie.
Znaczy ja nie dawałem w sumie, mogę ja dać.
A, no to dawaj, no sorry, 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 dawaj.
Dobra, czy wasza postać jest jakimś twórcą na YouTubie?
O.
Nie.
Nie, on nie nagrywa na YouTubie.
Okej, dobra.
Okej.
Czyli to, to, to odpada, to odpada, to odpada. No i teraz tak, no te dwie osoby to są twórcy?
A ten zeświniony?
No, kurczę, moim zdaniem tak.
No właśnie. No myślę, że tak chyba, no. Nubek nagrywał, na pewno miał kanał, więc można go podpiąć pod twórcę. A Ptysia, no nie, no Ptyś nie jest twórcą, bo to jest tak samo jak Magik tutaj, nie?
No ale Ptyś nagrywa też.
A w sumie tam, no dobra. No ale magicznego nie możemy pod to pociągnąć. Musi magiczny tutaj...
No, no nie wiem.
Musi zostać chyba tak.
Magiczny...
Chyba tak musi zostać, no. Nie wiem, nie wiem. A ma magicznego mamy usunąć, czy nie, Kidosi?
Eee, jak chcecie, jak wy uważacie.
Nie.
A, że nie.
Ja uważam, że, że jakby, jakby to był magiczny, to by się zawahali, a się nie zawahali.
<laughs> Czyli tak. Tak, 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 tak. To się od razu, że nie.
I można usunąć.
No, dobra. Okej, to jest ten. Dobra, dawajcie wasze pytanie.
Dobra, teraz my strzelamy, bo mamy trzy opcje.
Strzelać?
No.
Co?
Strzela, ja to ja strzelałam, czy strzelamy? Strzelamy?
No, ja bym strzelał.
No możemy.
Nie mogę. Jak?
No to wasz strzał, bo ja nie wiem w kogo.
<laughs>
Eee,
Ja też nie wiem.
No.
Fajny strzał.
nie wiem, tu jest jakiś ziomek z Pokemonów, to nie sądzę, że to jest on.
Nie, dobra, ja bym strzeliła w niego, wiecie?
Co, ale że w tego pana w, w zielonych włosach?
Tak.
Dobra, no to pan
No dobra.
No.
z prawego górnego rogu, poprosimy. Odpowiedź Joker.
To Joker?
Joker?
Tak.
O, no dobra. Jesteście pewni?
Tak.
Na
To ciekawe.
Tak.
pewno?
Tak.
Tak.
No to w takim razie gramy dalej. Nie, no nie, no.
Ale magicznie, co ty tu podglądasz?
Co to jest?
Ja nie mogę, nie, co oni mieli niby?
Co wy...
Batmana mieli, co?
No tak.
<laughs>
A ja, ja,
Wygraliśmy, wiedziałam na samym
Ja nie mogę.
jaka szansa, że wzięliśmy Jokera, oni Batmana, stary?
początku, że Dawid go wybierze.
Ej, ej, no właśnie, ej, no ciekawe to.
Ja nie wiem, nie? Ej, dobra, macie pierwszego punkta, no dobra, dopiszcie sobie tam punkta, no. Macie, dajcie sobie tego, dajcie sobie tego punkta, no nie mam będzie, no.
Damy sobie punkta, tylko nie ma, nie ma guzików tu. Ktoś zabrał guziki.
Jak nie ma? Nie ma? Nie, no są przecież u góry, są u góry.
O, dobra, są.
Daj sobie tutaj, pyk.
Wziąłeś już Wera, czy dobra, zaznaczam.
Iś, dobra.
Nie, ja nic nie mam.
Schody były zbudowane, ja to wszystko
<laughs> A co?
Ale no, no tak były schody, bo ja sobie tam y, ten, głowy robiłam.
Ale to nie musisz, możesz tak.
Tak, tak, głowy!
No, Vera coś tu kombinuje.
Ale jak już było tak, takie coś było
Tak, tak, tak sobie zobaczyłaś z góry, no,
No.
i potem nie umiałam sięgnąć, to sobie y,
no, no.
Aha, dobra, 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 no my i tak
wspinałam się, no.
Ciekawe, ciekawe.
No wy myślicie, że nie umiecie tutaj...
przyłapiemy was na kłamstwie, przyłapiemy was. Dobra, gramy dalej. Ehm, teraz, <laughs> teraz my musimy zacząć.
Odpalaj kamerę!
Poczekajcie, mm, weźmy, teraz ja może wybiorę, kogo weźmiemy. Eee, ja bym wziął coś takiego...
Mój wybór był średni, wychodzi na to.
Mm, mm, może nie, że średni, ale po prostu mieliśmy niefarta w strzałach. Dobra, ja bym... Czekaj.
Nie, po prostu Weronika oszukiwała, mówię.
Ja bym to zrobił,
Nie.
<laughs> Okej, dobra, dobra, to jest ciekawe, no.
patrzcie, ja bym to zrobił. To będzie spoko, to będzie spoko, myślę.
Dobra, dawaj go.
Dobra, macie gotowe?
Tak.
Mamy.
Dobra, to my zaczynamy. Magiczny, dawaj, zaczynaj pierwszy.
Dobra. Czy wasza postać ma jakieś elementy pomarańczowe?
Strzał. O.
Pomarańczowe, chwila, poszukam, poszukam.
Mm, nie ma.
No nie ma elementów pomarańczowych, no nie ma, no.
Nie, to nie jest pomarańczowy.
Ej, czy to nie... Ale zawahali się, dobra. Ej, ja wiem, co oni mają, oni mają to. To tu. Na sto
No to
Serio?
procent.
No, całkiem możliwe, bo to będzie taki
strzelajcie.
Dobra, ale to czekaj, to Dawidzie,
mieszany kolor.
No, no nie, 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 jeszcze nie możemy
strzel.
A czekajcie, czekajcie, oddajcie sobie strzał, ale czekajcie, oddajcie strzał, ale jeśli nie traficie, to mamy dwa, dwa jakby, dwa głosy na raz.
strzelać, teraz oni dają.
No nie no, bo my, my wydając strzał i tak rezygnujemy z naszej jakby, z naszej jakby...
Ale to rezygnujemy z drugiego głosu, no on ma rację, powinien jeszcze dwa T. Nie, dobra, grajcie, grajcie normalnie i my najwyżej potem strzelimy, to jeszcze do zastanowienia jest.
No dobra.
Bo, bo wiesz, zawahali się nad tym pomarańcz pomarańczowym, nie?
W takim razie... No dobra, ja zadam pytanie, czy, jak, czy wasza postać ma jakieś nakrycie głowy?
Ma.
Czapka, kaptur, coś w tym stylu.
Ma,
Ma, ma,
Ma,
ma.
ma, ma, posiada, posiada coś takiego.
dobra.
Komornik!
Eee, co, myślicie, że, że strzelamy, panowie?
Dawaj, nie bój się tego, strzelaj!
Ja bym zaryzykował, może akurat.
Dobra, czy wasza postać to ptyś?
Nie.
Nie, to nie jest przyś.
Ajajajajaj, no dobra, trudno.
Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ej, ale tak naprawdę, szczerze, panowie, ja bym strzelał jeszcze cztery razy.
No to dawaj.
To, to i to. No, trzy nawet. No bo, albo to, albo to.
Dawaj, dawaj, to, no.
To też może być. To też jest taki element.
A no.
Dobra, no, em, dawajcie wasze pytanie.
Czy wasza postać jest jakby ma y, postać człowieka?
Tak. Tak.
Tak, tak.
Okej, czyli aha, aha.
Dobra. Tostu? Dawaj.
Czy, a to ja mam strzelać?
No, możesz strzelać albo pytać, jak uważasz, no.
Co, i myślisz, że to? To? Albo to?
No oni, oni się zawahali nad pomarańczowym, rozumiesz? Czyli to będzie coś, co ma pomarańczowo-żółty kolor.
Dobra, czy wasza postać to jest, czy wasza postać to jest Iron Man?
Nie.
Y, nie.
Nie.
No co?
Kurczę.
Ale wy wiecie, że my mogliśmy kłamać.
Kurczę. No nie, nie możecie.
Nie, mi się wydaje, że oni by nie blefowali właśnie. Mi się wydaje, żeby oni to tak szczerze powiedzieli, że nie wiem, czy by blefowali.
Ale, aha, no w sensie, że, że zbejtować są, że się
Ej, dobra, dziewczyny, wiecie co, ja też bym strzelił.
No to strzelaj!
wahają, okej.
Dobra, no strzelajcie, no.
E, czy wasza postać to Deadpool łamane na Spider-Man?
Nie.
Nie. Nie,
A.
Jak Deadpool łamany na Spider-Man, co to za pytanie?
nie, nie, nie.
No bo tu jest taka jedna postać.
No bo są mega podobni.
Dobra, magiczny, dawaj, teraz ty.
Dobra, no to w takim razie...
Co magiczny robimy? No jak to wykluczyć dużo osób, no?
Mm, czy wasza postać yy, jest na Kidowicach?
Nie.
Nie.
Nie ma tej postaci na Kidowicach.
Ja nie mogę, magiczny, ale żeś pytanie dał.
No nie, bo to nie wiem, czy to było dobre pytanie.
No co, no wykluczyliśmy więcej niż waszymi dwoma pytaniami.
No dobra, okej, no jakby nie było, <laughs> masz rację.
<laughs> No, no niech ci będzie, no dobra, no. Dawajcie, kidosy, wasza kolej. Co dajecie teraz?
Dobra, teraz y, ja bym strzeliła w niego albo w nią.
No ja już strzelałem, to teraz wy się zdecydujcie.
Tam, no.
Dobra, ja strzelam.
No.
No.
Czy wasza postać to Iron Man?
Nie.
Nie.
Iron Man!
Kurczę.
Iron Man!
<laughs> Co ty gadasz w ogóle, magiczny? Dobra, teraz ja. Eee, czy wasza postać to Homer Simpson?
Tak, a wasza pewnie to Super Mario albo Kapitan Ameryka,
Święty, nie, święty Mikołaj.
Trafiłem?
nie?
Let's go!
Święty Mikołaja, wy mieliście świętego Mikołaja.
Let's go! Mówiłem
Nie, wy miałeś tam...
Dobra, mocne,
wam, że nie będą
Nie mieliście.
mocne.
blefować.
Ej, ale ja już ją usunęłam tą postać.
Nie, ale ja ją specjalnie odblokowałem, bo jakby, no, on ma czapkę, nie?
A.
Let's go, let's go! Jest punkt, punkt!
Ale z wami pojechaliśmy, ha!
Ja to był dobry pomysł, żeby tutaj tak strzelać.
Ki, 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 nowice, let's go! Co? No był dobry, ja ci mówiłem, że oni, bo oni na sto procent by nie blefowali, zbyt szczerze to powiedzieli. To blef można wyczuć, szczególnie u takich młodych osób. Dobra, teraz magiczny.
Aha. Ostatnia runda.
Kidowice!
Te, teraz magiczny wybiera główkę, no. Dawaj magiczny.
Dobra, ja wybieram, uwaga!
Dawaj.
Najlepsza główka pod słońcem. Teraz będzie, uwaga.
<laughs>
Niech będzie on.
Okej, okej. Okej, no dobra. Dobra.
Ty jesteś, kurczę, ty jesteś, jesteś.
<laughs> Nie mogę, nie. Dobra, zagrajmy. E, wy teraz zaczynacie, bo przegraliście, no. Dawajcie.
Dobra, czy wasza postać to magik?
No ja nie mogę, Magik, ty jesteś tak głupi!
A nasza też! Nasza też!
Ja nie mogę,
<laughs>
Wygraliśmy!
Magik! Nie, gramy kolejną, bo ja się nie zgadzam na to. Dajcie
No i
Nie!
sobie punkt, ale gramy dalej.
wygraliśmy!
Nie.
Trzeba było nie gadać tak.
Ja nie mogę, nie.
Ej, dobra, wy, ale wy, wiesz co ja chciałem zrobić? Chciałem powiedzieć, że on jest głupi, żeby zagrać taką odwróconą psychologię, że oni pomyślą, że na bank to jest magik. W sensie, że, że chcemy, żeby tak pomyśleli i tak nie będą myśleć i to wypaczą z pamięci, a kurde.
No tak, tak, tak. Ja nie wiem, że oni to strzelili, to jest... Dobra, nie, musimy się odkuć. Szybkie dwie rundy odkuwamy.
Aha.
Nie ma w ogóle opcji takiej, bo ja...
Dobra, jeszcze raz, dajcie mi jeszcze jedną szansę.
No dobra, Magik, dobra, dawaj, ale...
No dobra, dawaj, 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 no.
Dobra, dam tego, tego się nie spodziewają. A znowu magika.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. <laughs> No co ty robisz? Zmień tą główkę teraz. Dobra, dobra. Okej, dobra.
Gotowi?
Dobra, tak, dawajcie, teraz my strzelamy.
No słuchaj, Szymon, co ty tam skaczesz? Widzimy. Ty!
Te, ale Pickers, co ty robisz?
A co, a nie mogę sobie skakać?
Eee, Czemu skaczesz?
Te, Pickers, dobra, dyskwalifikacja, co ty robisz?
Ale co, no zobaczcie, co, co nie mogę sobie skakać na bloku?
No nie możesz, no nie możecie podglądać.
No ale ty, ale ty patrzysz górą.
Ale jak górą, jak to jest zablokowane, załóżmy sam nie macie?
Podglądacie. No tak, bo podskakujesz i na F pięć odglądasz, ty. Nie ma tak.
Na F pięć, no to sobie zobacz, jak się da w ogóle.
Oszuści!
No, zaraz, dobra, dobra.
Dobra, zobaczymy.
Strzelam.
Jak, jak trafisz, to jest kurczę gru... Co, ty już strzelasz?
Tak.
Nie, gdzie, czekaj, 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 bo to jest głupie, żeby tak strzelać.
<laughs> Nie no, dobra. Daję pierwsze pytanie, poczekaj. E...
Ja chcę pierwsze.
No, no dobra, to
To jest Tosia na bank.
Ja chcę, ja chcę.
powiedz pierwsze, no.
Czy wasza postać ma okulary?
No dobra.
Dobra, wy już to wiecie, nie? Nie wiem skąd, ale wy już to wiecie, bo
A, ma.
Co?
tylko...
Ma?
Tylko jedna postać ma tu okulary przecież.
<laughs>
Nie! To jest, jeszcze jest, jeszcze jest ten minionek z takim kółkiem,
Ej, serio?
Ale Minionek ma jeden okular, a to są dwa okulary.
okularem.
Dobra, czyli to jest ten Garfield!
<laughs> No
A, dobra,
Tak.
poczekaj, poczekaj, mają jeszcze szansę strzelić, no.
łatwo.
Czekaj, no bo my nie możemy teraz oddać strzału, no zadaliśmy pytanie.
Wasza postać to...
Wasza kolej, no. No co?
To... Yy, ktoś inny niech strzeli.
Hmm, jak to powiedzieć, żeby nie było, że podglądaliśmy? Hmm.
Nie, to, to jest to albo to, na pewno.
Dobra, dawajcie, strzelajcie, no macie...
No dobra.
No.
Yy, prawo czy lewo, powiedzcie?
Hmm.
Brawo.
Lewo.
No to zdecydowaliście, nie?
No.
Yy,
Weronika, ty
Rozbieżność.
ja nie
Dobra.
decydujesz.
wiem.
Dobra, czy to jest główka nubka?
Magii.
Nie.
Nie, nie, to nie jest Nubek.
No Dave'a!
Dobra, nie. Wasza postać to Garfield, tak?
Tak, a wasza to
Tak.
Łatwo.
Szymon.
Nie, nasza postać to Minionek.
Nie.
Dobra, jest dwa do... Czemu wy macie te?
O nie.
Ale co wy tutaj sobie daliście za punktaty? Brać to! Jest dwa dwa! No aż tak to sobie nie dopisujcie.
No tak, dwa.
Dwa...
Ale ta, ta budowla powinna zniknąć, te schody.
Ej, dobra, czyli, te, czyli teraz...
Tak, to
No i może
Tak, to jest
znika.
zniknąć.
koniec, wy rozwalacie to, to jest oszustwo.
Nie!
Tak, tego nie ma w ogóle.
Tak.
Nie ma w ogóle takiej opcji.
Ale no i tutaj to zaraz dobuduję.
Ja nie mogę.
Sobie na F pięć tam podglądacie.
No właśnie, da się grać bez tego. Nie ma opcji, że my się na takie coś zgodzimy. Dobra, ostatnia runda finałowa, jest dwa dwa. Nie możemy panowie tego przed...
Teraz ja wybieram główkę.
Dobra, wybieraj, no.
Daj, nie skacz się tam.
Okej.
Dobra, dobra.
Dobra, wybierzcie jakąś, bo ja już, już nie wiem.
Dobra. Dobra, to jest...
To Tosia wybiera teraz.
To jest spoko.
Dobra.
Na siebie?
Dobra, dobra. <laughs> No, cicho. Dobra, dawajcie, dawajcie. Wy macie pierwszy strzał, no. Więc możecie, możecie mówić. Dawajcie.
O, dobra, wasza postać to dziewczyna?
Nie.
Nie.
Okej, to chwila.
Nie wiadomo.
Nie. <laughs> Nie, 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 nie. Eee, dobra.
Tak zwany niejako jako taki.
Teraz ten. Teraz, teraz ja. Eee, czy wasza postać... Eee, czekajcie. Czy wasza postać ma jakikolwiek związek z polskim YouTube'em?
Mm, no jakiś na pewno ma.
Mm.
No ale nie, chodzi mi o to, czy jest...
Czyli wykreślamy wszystkich postaci.
Czy jest albo na Wojanowicach, albo na Palionowie, albo na Kidowicach.
Nie, nie.
Nie.
Mm, no nie.
No to...
Aha.
No to nie, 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 no to...
No to nasze, nasze pytanie się rozwaliło.
No to... No.
Dobra, czyli... Czyli dobra, no właśnie, bo na całą grę by tam to zepsuło, dobra. Czyli to wypada, to wypada, to...
Czyli, czyli nas.
Wszystko tutaj, nie? To jeszcze... I tam u góry cały rządek. Pyk, pyk, pyk. Dobra, dawajcie, znaczy, nie, teraz my! Teraz my, tak?
No.
Teraz my, no.
O...
No nie.
Nie, oni, oni, oni.
Nie no, oni.
My.
Teraz my.
A no, oni, oni.
Dawajcie. Wasze pytanie, no.
Czy wasza postać ma brodę albo wąsa?
Eee, nie.
Przecież tutaj nikt nie ma brody ani wąsa.
Nie.
Nie.
A Mikołaj i Super Mario to co?
<laughs> Dobra.
Nie, no ale Szymon robi się bardziej ograniczone.
Dawaj to stu, dawaj.
Strzelaj to sto.
Dobra, czy wasza postać to jest jak... y, To jest... Ym, czekajcie, czekajcie. Mm.
O, na bank!
Nie, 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 spokojnie, nie rzucajmy pochopnych doświadczeń.
Nie, nie. Czekaj, czekaj, ja, kogo by mogli wybrać Kidosy w, tym, w tej sytuacji?
Trzeba się dobrze zastanowić, no. Mm.
E, no dobra, czy wasza postać to zwierzę?
Nie.
Mm, nie.
Nie.
Okej, okej.
Chociaż w sumie podobne, ale nie. Chyba.
No to...
No nie, chyba, nie, nie, to na pewno nie jest zwierzę, ale
Nie, nie.
Będzie...
Okej.
faktycznie podobne, ale natomiast to nie jest zwierzę.
Okej. Czyli to, to będzie to.
Mhm, tak, też mi się tak wydaje, no.
No, dobra.
Skoro podobny, to na bank wykluczamy ludzi, czyli Joker, pyk, tu, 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 tu,
Tak, tak, tak. Mario też. Santa Claus.
Nie no, no nie ma szans!
tu.
Nie.
Mamy wygraną w kieszeni.
No dobra, zostają tylko te dwie na bank.
No, a, no w sumie, dobra, dobra. No dawajcie, no mówcie sobie.
Dobra, czy wasza postać to jest... Y, jakby jego skin przedstawia postać, bo na przykład, czyli Wojan, czyli ten na przykład Joker i na przykład ten taki, ten żółty.
Nie, nie rozumiem pytania.
No czy przedstawia
Ja też nie.
Nie rozumiem jeszcze raz.
osobę, bo Dawid jest na przykład żabą, a czy ta postać jest człowiekiem?
O, no to, to jest pytanie, czy jest człowiekiem?
No to inaczej sformułowane pytanie!
No czyli czy jest człowiekiem się pytasz, tak?
No nie.
No tak.
Czy jest człowiekiem się pytasz?
Nie!
No tak, czy jego postać przedstawia człowieka?
No to nie. Nie.
Nie.
Dobra.
No czyli to nie, to nie.
Ja bym strzelił chyba w to.
Nie mają szans! Nie, jednookiego bandytę będę dał.
Ta?
Tak? Dobra, to strzelaj magicznie, to dawaj.
<laughs> No. Dawaj, Magik.
Strzelam! Minionek!
Nie.
Nie.
No okej, no.
Okej.
Dobra, no to na pewno wiemy.
Czyli miałem dobre przeczucie, no. Dobra, dawajcie, no. Dawajcie wasze.
Myślałem, że zagrają w takie coś, wiecie, że zagrają to samo.
Dobra, no tak, tak.
No.
M- Czy wasza postać jest, y, albo nie jest superbohaterem?
No. No.
Nie jest.
Nie jest.
No nie jest.
Nie jest. Dobra, czy wasza postać to Homer Simpson?
Okej.
Nie.
Nie.
No to, no to źle nam, to źle nam coś powiedzieliście, bo my już wszystko wykluczyliśmy.
A to może wy coś źle?
Wszystko dobrze powiedzieliśmy.
Wszystko dobrze na pewno.
No nie, na pewno coś powiedzieliście źle w takim razie, bo my wszystko mamy wykluczone.
Nie, powiedzieliśmy wszystko dobrze. Przeanalizujcie sobie wszystkie odpowiedzi.
Ej! Ten Spider-Man jeszcze może być, wiecie o tym, bo to jest podobny do zwierzaka, zwierzaka. Wiecie, o co mi chodzi?
A, okej, dobra, dobra.
Aha, okej, dobra, no to wiemy w co strzelać.
Może być, może!
Dobra, no.
Ostatnia szansa!
No to dawajcie te wasze, no.
Um, czy wasza postać ma element żółty?
Ten no... Nie, ma.
Ma, no.
Ma, dobra, czy wasza postać to Deadpool?
Nie.
Nie, a czy wasza postać to ptyś?
Nie, ale no chwila, no jak nie?
Ale no poczekaj, Szymon, poczekaj.
No. Dobra, no strzelił, strzelił już.
Nie, już zadaliście pytanie!
A, dobra.
Ty, no to ja nie wiem co w takim razie ty.
A ten krokodyl! Ej!
<laughs> Co to był za ryk?
Nie.
Tutaj, to, nie, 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 to nie. To będzie to.
Nie, czekaj, tak?
To będzie to.
Myślisz?
A my już zgadliśmy, tak?
Tak, tak.
No nie, no nie, no jak wygraliście?
Wygraliśmy z wami.
No chwila, no nie!
Nie, nie zgadliście.
Dobra.
No to ale Szymon powiedział, że zgadliśmy i już wszystko zepsuł.
No jak?
To będzie to.
Nie, Joker.
Dobra, no czy wasza postać to Joker?
No to teraz my strzelamy, no wy strzelaliście trzy razy z rzędu.
Ale wy strzeliliście w ptysia!
No to dobrze strzeliliśmy.
No nie, bo nie!
No nie!
Nie mamy ptysia.
No to, no to czemu wy trzy razy z rzędu strzeliliście?
I teraz jest nasza kolej.
No nie, teraz jest nasza trzy razy kolej, bo wy strzeliliście trzy razy.
Teraz... Ale jakie trzy? Przecież...
Ale wy potem strzeliliście krokodyla i strzeliliście
U M N.
Przecież jest
Supermana i kogoś tam.
Ale my se to sami mówiliśmy do siebie, a nie, że strzelaliśmy.
Nie, no ale odpowiedzieliśmy, a przykro mi.
Przecież od, od kiedy grasz tak, że są trzy kolejki pod rząd? To jest wasza wina, że tam mówiliście nie.
No wa-, no to moment, ale ty powiedziałeś, że wygraliśmy z tym ptysiem.
No nie!
Nie.
Tak.
Myśleli nie boli.
Nie! My, my nie powiedzieliśmy...
Powiedziałeś, że wygraliśmy. No to teraz nasza kolej.
Nie powiedzieliśmy nic o ptysiu. Nie, teraz jest nasza, my strzelamy w Jokera. Wygraliśmy?
No dobra, dobra, Dawid, weź.
Dobra, ja wiem, że to pewnie jakieś oszukiwanie było.
Dobra, ej, nie, nieźle, nieźle ten, nie, nie, nieźle, nieźle nam podpowiadaliście, jak my praktycznie Jokera wyrzuciliśmy chyba z pięć rund temu, nie?
No bo powiedzieliście, że to jest zwierzę, ja po-, my powiedzieliśmy, że nie, ale w sumie może trochę podobne, ale jednak nie.
No.
Ale jak to jest podobne do zwierzaka, w twoim zdaniu Joker?
Specjalnie tak powiedzieliśmy.
No, no ale to się
No, no, ale to wprowadziliście w
Liczyła się
tak nie
błąd.
odpowiedź, że powiedzieliśmy nie.
gra, ale... Ale no to się tak nie gra, no to nie, no to...
No, nie umiecie przegrywać, po prostu z wami wygraliśmy.
Ale my wygraliśmy. <laughs>
No bo spojrzeliście.
Nie spojrzeliśmy, nie
Nie umiecie przegrywać.
No, wcale, wcale.
Ale wy byliście daleko od zg- zgadnięcia mnie.
spojrzeliśmy, no po co... No właśnie, przecież magiczny był.
Zobaczcie, ile mieć. Raz, dwa, trzy, cztery,
No! Przecież wy jeszcze mieliście pięć postaci, gdzie wy tam? Nie mieliście w ogóle szans. Dobra.
No i wygraliśmy z wami, co ty gadasz?
Widzowie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej podobnych gierek.